Witam Was na kanale Odkrywca Goblin. Kaweczka jest. Wróciłem sobie z nocnej zmiany, ale czuję się w miarę dobrze. Wczoraj sobie odpuściłem, a dzisiaj dobrze mi przed spaniem zrobi taki godzinkę, półtora spacer, dlatego będą grzybki. O, jadę na grzybobranie w swoje miejsce, gdzie już wcześniej byłem. W tamtym roku zbierałem tam właśnie grzyby z tatą i po 15 minutach już miałem wiaderko. Także myślę, że powinno być tam tego dosyć sporo, z tego względu, że wczoraj 8 stopni, cieplutko, nie było przymrozku w nocy, cały czas jest mokro, wilgotno. Zobaczymy, może coś znajdę jakiegoś prawdziwego. Zapraszam na odcinek. Gdzie jestem, to widać. Blisko drogi, szum samochodów będzie mi zagłuszał nagranie. Natomiast na skraju lasu najwięcej wpada światła i ja to miejsce sprawdzę jako pierwsze. Co do w ogóle grzybobrania, to powiem Wam, że wzrok mam dobry, może coś znajdę. Z nazwami grzybów może być troszkę gorzej. Atlasu grzybów z sobą <laughs> nie wziąłem, także jakbym pomylił jakieś nazwy albo ich wcale nie mówił, to z góry Was przepraszam. Dobra, biorę się za szukanie. <laughs> Słuchajcie, no już muszę się rozglądać, żeby nie podeptać. Ale jest wysyp. Jo! <laughs> Normalnie nie dowierzam. Ej, stanąłem teraz przed chwileczką. To dosłownie, zobaczcie, tutaj nagrywałem wstęp. Patrzcie na to. Zobaczcie. No już widzę, jednego zdeptałem, bo od kapturek. Ale zobaczcie, tutaj są. Tam jest jeden. Muszę się naprawdę rozglądać, żeby ich nie podeptać. O, ale piękne. <laughs> Wszędzie, dosłownie wszędzie. Zobaczcie, jaki kapturek. Ale grzybki. Piękne. Tu kolejne. Tam widzę, ale już chyba zbyt długo tutaj były. Ale jest tych grzybów. <laughs> Czekajcie, przejdę jeszcze tutaj kawałek, zobaczę, czy... Patrzcie się na to. <laughs> No, czuję, że dzisiaj będzie na pewno tutaj kolejne. Maluszek taki. Także już widzę, że jest naprawdę sporo. <laughs> Będzie torba dzisiaj. Będzie torba. Tam już widzę kolejne. Pozbieram te i będę przesuwał się dalej. <laughs> Dalej jestem w tym miejscu. Zobaczcie, jaka piękna parka. A jak pachną te grzyby. Jakby nie ta ruchliwa droga zaraz za moimi plecami, no to byłoby przepięknie. No ale super. No już trochę mam, zobaczcie. Już troszkę nazbierałem. Najlepsze jest to, że <laughs> ja dosłownie zrobiłem około 20 metrów. No i wszędzie są, zobaczcie.
Takie maluszki. Wszędzie są grzyby. O, tutaj kolejny. Aż normalnie trzeba dobrze patrzeć pod nogi, żeby nie podeptać. Zobaczmy. O, ale bysior. <laughs> Piękny. No, myślę, że szybko nazbieram tą torbę i mogę wracać do domu. <laughs> Przedarłem się przez tą paproć. No i chyba, ale wszędzie są grzyby. Gdzie się rozglądam w czasie nagrania, widzę grzyby. Przedarłem się. No i chyba to jest w zbieractwie najpiękniejsze, że jak człowiek dostrzeże to, czego szuka, to gęba się uśmiecha. Zobaczcie. O, ale <laughs> to jest chyba prawdziwek z tego, co mi się wydaje. Nie chcę pomylić, ale wydaje mi się, że już nazbierałem troszeczkę tych prawdziwków. Tam jeszcze trafiłem dwa. No jest ich sporo. Zobaczcie, tutaj kolejny maluszek. Kolejny maluszek. Na żywo będziemy zbierać grzyby. O. Prawdziwki chyba, tak mi się przynajmniej wydaje. Mogę się mylić, tak jak mówię, nie mam z sobą atlasu grzybów, ale porozglądam się tutaj troszeczkę, bo wszędzie są. Tak co kawałek zatrzymuję się, klękam i patrzę, bo paproć jest dosyć wysoka i ciężko, ale zobaczcie, no. <laughs> Jest. O, już fajnie jak się tak klęka z takiej paproci i się widzi, że jest tego dużo więcej. Zobaczcie, aż normalnie <laughs> gęba mi się cieszy. Patrzcie na to, czekajcie, żebym nie podeptał. <laughs> Zobaczcie. Mnóstwo. Patrzcie. Jakie zdrowe. Jakie zdrowe, wszędzie. Tam kolejny. <laughs> Ja pierdzielę. Zobaczcie na to. <laughs> I tu znowu. <laughs> No wszędzie są. <laughs> Dosłownie wszędzie. Dobra, wyłączam kamerę, pozbieram i za chwilkę się znowu włączę.
Zrobiłem przerwę na kawkę, rozpadało się. W lesie tak mocno nie pada, natomiast przebijam się przez tą paproć, no i już mnie troszkę przelało. Za chwilkę się będę zbierał jeszcze jakieś 20-25 minut. Wyszedłem troszeczkę wyżej sprawdzić, ale same takie <laughs> dorodne okazy. Tam niżej tych grzybów było dosyć sporo. Pisałem do Karola, wysłałem mu zdjęcie, powiedział mi, że to są borowiki, także troszkę tych borowików już nazbierałem. Na końcu wam jeszcze pokażę. Przy okazji chciałbym was zaprosić <clears throat> do kanału Karola i Elki Mercicamperwan. W sumie zarazili mnie tym wypadem na grzyby, bo w niedzielę wysłał mi Karol film właśnie z grzybobrania. Ja wam wrzucę kawałek, urywek tego filmu Karola. No i tak jak mówiłem, zapraszam was do nich na kanał. Link znajdziecie w opisie filmu. Tam ostatnio sporo się dzieje, oni zbierają grzyby, gotują, podróżują, wędkują, poszukują z detektorem, także jest co oglądać, wpadnijcie do nich, ale coraz bardziej pada. Dobra, piję kawkę i zobaczę jeszcze coś, może mi się uda znaleźć. Jak coś zobaczę, to się włączę.
Zobaczcie, jak na razie tyle. No rewelacja, ale będzie sos później. Oczywiście wam pokażemy.
Coraz bardziej pada. Ja uciekam. Teraz żałuję, że wcześniej nie przyjechałem na grzybobranie, ale takiej motywacji nabrałem. <laughs> Tak mnie rozweseliło to zbieranie grzybów dzisiaj, że jutro na pewno przyjadę. Jeszcze zobaczę, sprawdzę tą miejscówkę jeszcze raz. Co wam miałem mówić? No troszkę nazbierałem, zaraz zrobię wam podsumowanie w domu, je fajnie wyciągnę. Dzisiaj wpadnie pyszny sos grzybowy. Z przepisu chyba Karola, bo nigdy wcześniej nie robiłem. I właśnie fajne to jest w odcinkach tego typu kanałach jak Karola i Elki, że można sobie wejść na taki kanał i zobaczyć, jak oni gotują, bo był odcinek, z tego co pamiętam, oglądałem właśnie, Karol robił sos grzybowy. Oni tam szczegółowo pokazują, jak ten sosik robią. Mój może nie będzie taki dobry, ale mam ochotę zjeść sobie dzisiaj sosik, także są grzyby, jest troszeczkę czasu, nie widzę przeszkód. Ja już idę do samochodu, auta mnie będą teraz zakłócać, dlatego widzimy się już w domu, zrobię wam podsumowanie. No, zostańcie jeszcze ze mną. No i podsumowania już niepełne, bo <laughs> już się podzieliłem. Mi została taka micha wystarczająco.
Pojadę jeszcze jutro prawdopodobnie, jak nie będzie padało, także jeszcze dozbieram, myślę. Zrobię następny odcinek łączony grzyby plus neodymek. Już samego odcinka z grzybami raczej nie będę robił, bo jak się dużo dzieje, takie odcinki łączone, to fajnie się to ogląda. Ale te grzybki są naprawdę, pachną super. Idę je ogarnąć. A Was oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału, zostawcie łapę w górę, komentarz, jak Wam się podobało. No i zapraszam Was jeszcze do konkursu, który nadal trwa. Link w opisie filmu. Tam do wygrania jest moneta, którą znalazłem, tego srebrnego szylinga. Jeszcze raz Was zapraszam do wzięcia udziału w tym konkursie. No i to by było na tyle. Trzymajcie się tam zdrów. Hejka.